Kochane skorpiony, witam Was na czytaniu wiosennym. To czytanie i w ogóle ta wiosna jest szczególna, zapamiętamy ją na pewno po wsze czasy wszyscy. I w zasadzie dla każdego znaku zodiaku w tym czytaniach jest to mocno zaznaczone w kartach, że to są silne energie, że to jest taki właśnie szczególny czas. U Was oczywiście też. Karty są na stole, bo nie tasowałam ich przy Was, one wypadają mi spontanicznie podczas tasowania, które trwa długo i, i to jest też forma medytacji dla mnie i nie chcę Was tym obarczać. A poza tym myślę, że ufamy tutaj sobie. Ja tutaj te karty, które wypadły, bo tylko te biorę pod uwagę, staram się tak czytać z czystymi intencjami i to płynie prosto z mojego serca. I myślę, że w taki sposób też wy patrząc na te karty razem ze mną, intuicyjnie bardzo odczytujcie, wpatrujcie się w nie i bierzcie z tego czytania to, co dla Was jest najlepsze, to, co do Was przemawia. Pierwszą kartą spośród moich kart tutaj dla Was jest taka karta nieskończoności, taka bardzo filozoficzna karta. No oczywiście jest to czas, kiedy każdy z nas w jakiś sposób zastanawia się nad, nad tą właśnie nieskończonością, <laughs> nad, nad czasem, w którym się teraz znaleźliśmy, nad sensem tego wszystkiego. Karta przedstawia kobietę, która jest w samym środku tej ósemki. Jest tu i teraz. Jest otoczona naturą, słońcem, ptakami. Leży na jakiejś słonecznej łące wśród maków. I ten cały świat przepływa przez nią, wypływa jak gdyby z niej. Ona jest jego częścią i tak się czuje. Czuje się też takim centrum tego wszechświata. Czuje się ważnym elementem, bo ma świadomość siebie. Ma świadomość zarówno nieskończoności tego wszechświata, jak i swojej ważności, jako takiego elementu, który jest niezbędny, żeby ten świat funkcjonował, istniał. Zauważa swoją istotność w tym całym zagubionym, pełnym chaosu wszechświecie. Bo każdy przecież z nas, nawet jako istotka niewielka, ma do wykonania jakieś zadanie, ma funkcję do wypełnienia. I być może właśnie ten trudny czas uświadamia nam naszą istotność, naszą ścieżkę, którą, którą podążamy, a może uświadamia nam możliwość zmiany kierunku, potrzebę wchodzenia w coś, co jest wartościowe, co jest właśnie dla nas. To jest po prostu czas wielu przemyśleń i zauważania tego, co jest ważne. Karta ta mówi właśnie o wadze nas samych w tych wszelkich wydarzeniach, o tym, że my mamy do spełnienia właśnie jakąś funkcję, jakieś zadanie, że to my mamy wpływ na to, co się dzieje. I myślę właśnie, drogie skorpiony, że to jest główna myśl tego czytania waszego, bo kończycie całe czytanie kartą maga. Też zobaczcie na tę kartę. W wizerunku jej jest nieskończoność, a mag to ktoś, od którego bardzo dużo zależy. I on o tym wie, że on umie stwarzać, że on umie kreować. On panuje nad wszystkimi żywiołami. On je rozumie, on umie wykorzystać swoją wiedzę i zobaczcie, w jego rękach wszystko zakwita, bo on ma ogromną moc i ma świadomość tej mocy. Więc, drogie skorpiony, myślę, że ten taki ważny czas będzie czasem uświadamiania sobie wartości siebie, ważności swoich zadań, ważności siebie wobec swojej rodziny, swoich najbliższych, uświadomienie sobie swojej niezbędności w relacji, zrozumienie swoich umiejętności, które też są nietuzinkowe w wykonywaniu swojej pracy, zauważenie swoich talentów, swoich zdolności, yy, które są ważne nie tylko dla nas samych, ale są też pożyteczne dla innych. I zauważycie właśnie w tym czasie, jak jesteście potrzebni, jak jesteście ważni, jak jesteście niezbędni. I zaraz mówi o tym pierwsza karta spośród kart Good Tarot. To jest król wody, król kielichów. Tutaj w tej talii przedstawiony, <laughs> tak mnie się wydaje, jako taki Posejdon, król mórz i oceanów, który panuje nad wszelkimi emocjami. Właśnie w tym środowisku wody jest królem, bo wszystko wie, umie, rozumie. A woda to nasze uczucia, to nasze emocje, to empatia ogromna. Zobaczcie, z jaką miłością zwraca się do tych, którzy razem z nim żyją w jego otoczeniu, do tej ryby, jak on, on na pewno chce jej w jakiś sposób dopomóc, dodać otuchy, być wsparciem. A król kielichów to bardzo dobry człowiek, który jest właśnie takim empatycznym i pełnym zrozumienia dla innych, który pomaga innym. To często właśnie taki psycholog, terapeuta, taki podnoszący na duchu. To ten, który kieruje się sercem. To ten, który wykonuje swoją pracę z wielkim poświęceniem. Może właśnie jesteś lekarzem lub pielęgniarką, lub wykonujesz jakiś zawód, który w tej chwili jest tak bardzo potrzebny innym. A może po prostu jesteś ojcem, który umie podtrzymać za rękę, który wie, w jaki sposób trzeba podnieść ducha całej rodziny. A może jesteś synem lub córką, którzy zdają sobie sprawę, jak ważna jest dla nich rodzina. I że to jest właśnie ten największy skarb, który mają. I mówi o tym następna karta dziewięciu kielichów. Też przedstawiona tutaj w tej talii w przepiękny sposób, bo to jest syrena, która przygląda się właśnie takiemu diamentowi, takiemu pięknemu skarbowi, który z wielką radością odkryła. Oczywiście dla każdego z Was co innego, drogie skorpiony, <laughs> będzie tym skarbem odkrytym, ale myślę, że właśnie tej wiosny tego odkrycia dokonacie, już będziecie wiedzieć, co jest dla Was ważne, o co warto walczyć i zabiegać.
A to odkrycie, którego dokonacie, będzie dla Was bardzo istotne, bo jak gdyby zmieni w ogóle obraz Waszego świata, zmieni kierunek Waszego życia. Po prostu pójdziecie za tym, otworzycie ramiona, tak jak na karcie pazia mieczy, i popłyniecie, pofruniecie w tym kierunku, dacie się pofrunąć. Poczujecie też taką harmonię z wszechświatem. Poczujecie, że to pójście za głosem serca to bardzo dobry krok. I to jest właśnie treść następnej karty. Karty równowagi. W wizerunku tej karty właśnie też jest kobieta, która trzyma rękę na sercu. I ona czuje taką równowagę i harmonię ze wszechświatem, bo zrobiła coś właśnie kierując się sercem. I czuje teraz takie odprężenie, taką ulgę, bo wie, że właśnie zrobiła dobrze. Z całego tego tutaj czytania bije właśnie taki harmonijny, spokojny, pełen zrozumienia dla innych przekaz. I w zasadzie jest to kontynuacja tych wszystkich poprzednich czytań na nowie, na pełnię, bo otwieraliście się coraz bardziej, bo wierzyliście coraz bardziej w siebie. Czuliście się już od jakiegoś czasu potrzebni, częścią całości. Ostatnio zaczęliście wchodzić w jakieś nowe rejony, w nowe obszary, uczyć się czegoś. I zobaczcie, w tle macie kontynuację tamtego czytania, które było na Nów w Baranie, bo macie tutaj w tle znowu sześć mieczy. To jest właśnie to zdobywanie <laughs> nowych lądów, to jest ciekawość świata, to jest zbudowanie nowych doświadczeń. Być może dokształcanie się w jakiejś dziedzinie, o czym też świadczy tutaj ten paź powietrza, który jest takim bardzo ciekawym świata i otwartym na wszelką wiedzę człowiekiem, który <clears throat> właśnie w tym czasie ma możliwość posiąść jakąś bardzo istotną właśnie w danym kierunku, w którym już teraz zaczynacie iść, wiedzę, ma możliwość zdobycia w ten sposób nowych obszarów, czy w Waszej pracy, czy właśnie na terenie Waszych relacji, rodzin. Macie możliwość zdobycia sukcesu, osiągnięcia czegoś, co dotąd było trudne albo w ogóle czego nie wiedzieliście, że jest możliwe. Bo ta sytuacja, którą teraz macie, odsłania Wam takie obszary dotąd w ogóle przez Was nieużywane, a tkwiące w Was właśnie talenty, możliwości.
Bo zaraz pod spodem macie kartę sześciu dysków, słońca, asa buław. To są karty, które mówią o wchodzeniu w nowe rzeczy, o materializowaniu czegoś, jakichś zamysłów, pomysłów i to materializowaniu z pełnym sukcesem. Bo słońce to jest przecież wielka siła kreatywności. To jest odkrywanie własnych potencjałów. To jest duża pewność siebie, która jest tutaj powtórzona właśnie w karcie maga. Myślę, że na horyzoncie już widzicie jakiś cel, coś konkretnego, do czego możecie dążyć. I właśnie to, że kiedyś ten cel był nieosiągalny, bo mieliście w sobie pełno obaw i lęków, że nie jesteście dosyć dobrzy, że nie macie wszelkich atutów w rękach, że nie macie albo tyle wiedzy, albo tyle środków, żeby to osiągnąć, to teraz jak gdyby zauważacie, że to wasze myślenie, czyli to pięć mieczy, które tutaj macie, to jest błąd, bo działanie, które się wyprzedza takimi pesymistycznymi myślami, strachem, obawą, że coś może się nie udać, prowadzi do zaniechania często tego działania. A w ogóle takie myśli, że coś nam się nie uda, to najgorsze, co możemy zrobić sami sobie. Bo popatrzcie na tę kartę. To jest przybita kobieta, której w ogóle spadła korona z głowy, która traci wiarę w siebie i wszystko wokół niej jest szare i smutne, tak jak ona. A to jest wynikiem jej błędnego myślenia o sobie, o swoich niedoskonałościach, bo ona widzi siebie brakami. Ale na szczęście w waszym przypadku ten stan jest chwilowy i przejściowy, bo ta karta jest pomiędzy słońcem, czyli tym bardzo pozytywnym myśleniem, tym otwartym na świat patrzeniem, właśnie myśleniem o sukcesie, myśleniem swoimi talentami, swoimi atutami, a nie brakami. I pomiędzy kartą Asa Buław, w którym mówi o rozpoczynaniu takim żywiołowym, takim pełnym ognia, pełnym zapału do czegoś, do nowego pomysłu.
Nie jest to jednak wszystko oparte na jakichś e, chwilowych, takich nieprzemyślanych, takich bardzo e, emocjonalnych e, i nierealnych pomysłach, bo obok znowu jest karta Eremity, człowieka bardzo mądrego, który potrafi spojrzeć na pewne rzeczy z dystansem, który ma doświadczenie, który przeczytał wiele ksiąg, który kieruje się też intuicją, taką y, mądrością, <laughs> pramądrością i realizuje te właśnie wszystkie swoje zamierzenia, te nowe cele w sposób bardzo konsekwentny. Może nie jakoś w, w dużym pędzie, w jakimś chaosie, tylko jest to przemyślane i zdeterminowany na cel w takim tempie dla siebie właściwym zmierza jak rycerz pentakli, który może nie jest najszybszym rycerzem, ale dopina swego. Dochodzi po prostu do realizacji tych swoich zamierzeń i celów poprzez takie rozumienie tego wszystkiego, czym dysponuje. To właśnie ten mak, który jest tutaj zakończeniem całego tego cyklu waszego wiosennego. Mówiąc o tym czasie, który, który już właściwie się zaczął w waszym życiu. Tutaj moja przemowa <laughs> obfituje w takie duże słowa: zmiana, nieskończoność, bycie pomocą dla innych, odkrywanie siebie i tak dalej. Ale to faktycznie tak jest. Tutaj w każdym czytaniu, dla każdego znaku jest dużo mocy. I myślę, że ten czas właśnie odkryje dla Was Waszą moc, pokaże Wam Wasze możliwości. Wy zobaczycie, że jesteście w stanie osiągać dużo więcej niż dotąd myśleliście, że, że możecie. Trudno mi oczywiście tutaj określić konkretne obszary Waszych możliwości, tego, co się w Waszym życiu zadzieje, tego, co się będzie zmieniać. Ale jedno jest dla wszystkich takie spójne. Dla Was, Skorpiony, jest to czas, w którym odkryjecie, że te możliwości macie i że macie ogromny wpływ na to, co się dzieje wokół Was.
Zobaczycie to w swojej pracy, że jesteście ważni, że jesteście niezbędni, że potraficie wymyślać rzeczy, których nikt inny by na przykład nie wymyślił. Myślę nawet, że możecie w jakiś sposób zostać docenieni. No, świadczy o tym właśnie ta karta sześciu dysków. To jest sukces, to jest osiągnięcie czegoś, czegoś takiego nadzwyczajnego, bo to jest złota rybka, zobaczcie na tym wizerunku tej karty. To jest spełnienie życzeń. A obok jest ta karta słońca. To jest właśnie też takie odważne pójście do przodu, odważne pójście po sukces, z wiarą w siebie. Być może, że zaczniecie coś na własną rękę, że przyjdzie Wam do głowy jakiś pomysł na, na własną działalność, na rozpoczynanie czegoś nowego. Bo o tym świadczy właśnie ten as buław, który oczywiście jest taką energią początkową, takim gromem z jasnego nieba, takim olśnieniem, które do Was przychodzi, no ale to jest do uchwycenia. Idźcie za tym, bo te wszystkie energie tutaj na stole <laughs> mówią, że to jest właściwy kierunek. Nie bójcie się, bądźcie odważni. Jeśli chodzi o sprawę w Waszych związkach, w Waszych relacjach, to też kształtuje się tu bardzo pięknie w kartach, bo będziecie w tych relacjach kimś wyjątkowo ważnym. Będziecie właśnie takim wsparciem, takim przytuleniem dla kogoś. Będziecie odkryciem, że jesteście wyjątkowi, że jesteście ważni, ktoś Was doceni. Może ktoś Was po prostu zauważy. Tak jak ta syrena zauważyła ten piękny skarb. Będziecie przeszczęśliwi i dostrzeżecie, jak ważne są uczucia, jak ważne jest kierowanie się właśnie sercem. I to wprowadzi Was w taki stan relaksu, harmonii. I myślę właśnie, że wejdziecie na tę właściwą dla Was ścieżkę, bo o tym też mówi taka karta karmiczna, karta przeznaczeniowa, karta sprawiedliwości, która właśnie przynosi od losu taką sprawiedliwość, taką równowagę, bo w zasadzie tą równowagę tu macie w trzech kartach, bo i ta sprawiedliwość trzyma w ręku wagę, tak, która równoważy sprzeczne czasami ze sobą rzeczy. I macie tę kartę właśnie równowagi, kartę czternastą z Wielkich Arkan. I macie też kartę sześciu dysków, która też jest taką małą kartą sprawiedliwości.
gdzie wszystko się równoważy. To, co dajecie od siebie, do Was przypływa z powrotem i to zazwyczaj w taki zwielokrotniony sposób. Więc po prostu, kochane skorpiony, nie obawiajcie się wchodzić w nowe rzeczy, mieć nowe pomysły. Uwierzcie w siebie, bądźcie pewne siebie, bo to, co teraz właśnie Wam przychodzi do głowy, to, co już może Wam się urodziło, to będzie dobre. I idźcie w tym kierunku, dajcie się popłynąć, tak jak te sześć mieczy tutaj mówi. Wejdźcie na ten statek, płyńcie w nowym kierunku. Nie obawiajcie się, bo to jest słuszny i dobry kierunek, a wasze działanie przyniesie pożytek nie tylko wam. Będziecie pożyteczni też swoim działaniem dla innych, być może wsparciem dla swojej rodziny, być może zajmujecie się czymś, co jest bardzo istotne akurat w tym czasie, co jest szlachetne i dobre dla innych. Macie, kochani, przecudne karty i myślę, że ten czas dla Was będzie dobry, bo odkryjecie, przede wszystkim odkryjecie siebie. Zobaczycie nowe możliwości, nowe horyzonty i po prostu popłyniecie w tym kierunku. Bardzo Wam tego życzę, drogie skorpiony. I do następnego naszego spotkania.